Cześć! Przychodzę do Was dzień po tym, jak nagrywałam poprzedniego vloga. Dzisiaj jedziemy na wyjazd. To, co Wam mówiłam też w poprzednim filmie. Dzisiaj wyjeżdżamy, natomiast chciałabym parę słów do Was powiedzieć teraz na początku. Może później na końcu uda mi się jeszcze nagrać coś z tego wyjazdu, ale <laughs> nie obiecuję. Siedzę sobie z mokrymi włosami, na twarzy mam tylko podkład i korektor, za chwilę będę się dalej ogarniać. Piżamkę jeszcze też mam i kawę. No ale właśnie przychodzę, żeby się tutaj odnieść do dwóch spraw. Szybciutko, mam nadzieję. I pierwsza rzecz to komentarz, który dostałam pod filmem z ostatnim testem kolekcji Belle w Biedronce. Jedna osoba napisała mi, że jak ja mogę w ogóle namawiać Was do otwierania produktów w sklepie, kosmetyków w sklepie. No i myślę, że to jest łatwa sprawa, prosta, ale jeżeli ktoś pomyślał też tak jak ta osoba, to no właśnie chciałabym to wyjaśnić. Jeżeli ja mówię w filmie, jak będziecie w Biedronce, to powąchajcie sobie ten błyszczyk, bo bardzo ładnie pachnie, to nie wiem, no mi się wtedy wydawało to oczywiste, ale widocznie takie nie jest, że mam na myśli tester. I no chyba teraz wszyscy jesteśmy świadomi ze względu na różne sytuacje na promocjach, na przykład w Rossmannie, że szło się na promocję, chcecie sobie kupić coś za pół ceny, a tam wszystko, na przykład wszystkie korektory pootwierane, wszystkie tusze pootwierane, albo co gorsza kupujecie tusz, a potem się okazuje, że jest suchy, bo już go ktoś otworzył. Ja mówiłam o testerach i wydaje mi się, że właśnie Wy jako widzowie, ja jako tutaj nagrywająca, ludzie na Instagramie, no ta sprawa ogólnie jest głośna, tak? Ten cały temat otwierania kosmetyków w sklepie jest dosyć popularny i wydaje mi się, że jesteśmy wszyscy już świadomi, że nie otwiera się kosmetyków w drogerii czy też w sklepie. Natomiast jeżeli ja mówię, żebyście sobie coś powąchali, dotknęli, nie wiem, puder, żebyście dotknęli, czy bazę, czy właśnie powąchać coś, zawsze mam na myśli tester, więc jeżeli ktokolwiek z Was, poza tą jedną osobą, pomyślał, że mam na myśli normalny kosmetyk, no to nie. Chodziło mi o tester, więc tutaj chciałabym to wyjaśnić. A druga sprawa jest dla mnie zdecydowanie poważniejsza, ale mam nadzieję, że uda mi się w miarę tak szybko przez to przejść, bo ten temat nie jest, uważam, prosty. A mianowicie, jak zaczęła się wojna, to na początku w pierwszym filmie powiedziałam, to znaczy napisałam w opisie i tam w komentarzu, że u mnie temat nie będzie poruszany, jest to kanał, no wiadomo, nie jest to kanał informacyjny, więc ja nie chcę tutaj się zajmować właśnie przekazywaniem Wam informacji. Natomiast no, dzisiaj do tego się też muszę odnieść, bo dla mnie w ogóle temat wojny jest bardzo ciężki, jest dla mnie bardzo stresujący.
I ja właśnie nie chciałam tutaj tych treści poruszać, bo sama się stresuję, więc nie chcę o tym tutaj mówić, ale też chciałam, żebyście Wy, oglądając filmy, mieli ten spokój, że pogadamy sobie tutaj o pierdółkach, o kosmetykach, o jakichś tam przyjemnościach i tak dalej, a nie będziemy rozmawiać właśnie o ciężkich informacjach, które oczywiście każdy może śledzić samodzielnie. I ja też tak robię, czytam informacje wtedy, kiedy czuję się na tyle spokojnie, że wiem, że przeczytam to i nie będę się bardzo, bardzo stresować, tylko no jakoś tak przeżyję to, więc ja śledzę informacje, ale nie chcę też tym zasypywać Was, bo to nie jest moja rola. Jest masa mediów i osób, które są w stanie przekazać rzetelne informacje. Ja do nich nie należę, bo no nie jestem reporterem i nie mam informacji z pierwszej ręki, więc chciałam po prostu tego tematu unikać. No ale dzisiaj odniosę się do poniekąd właśnie tej sprawy, ponieważ ze względu na to, że ostatnio dodałam film o zamówieniu z Oriflame, dostałam komentarze, były pytania najpierw o to, jakie działania względem Rosji podjęło Oriflame. Ja takiej wiedzy nie miałam, przyznaję się, ale odpowiedział na te pytania mój opiekun Krzysztof i wtedy zaczęły się problemy. To znaczy, zaraz Wam opowiem, o co chodzi. Szybko przeczytam tylko komentarz, jaki napisał Krzysztof, czyli Oriflame wycofało się do działań minimalnych na terenie Rosji, przeniosło produkcję do Europy, nie prowadzi działań okołomarketingowych. Zakupy w Polsce w żaden sposób nie wpływają na wspieranie reżimów w Rosji. Istnieje duża różnica między dawaniem możliwości działania lokalnie partnerom biznesowym, a kupowaniem produktów z firm rosyjskich, które należą do oligarchów związanych z reżimem. I tutaj postaram się zwięźle, co ja chcę Wam przekazać. Oriflame wyniosło się z produkcją do Europy, nie są już w Rosji, ale osoby takie jak ja na terenie Rosji dalej mogą zamawiać. I uwierzcie mi, że ja wspieram i bardzo szanuję wszystkie firmy, które totalnie wycofują się z działań w Rosji. I natomiast ja nie mam wpływu na to, na decyzję Oriflame, na to, co oni robią, w jakim stopniu podejmują działania, więc ja jestem tylko konsultantką, ja jestem opiekunem grupy i pamiętajcie, co ważne, dla mnie Oriflame jest po części pracą, więc reżim ma dotknąć Rosję, Rosjan, a nie nas, jakby w sensie no, normalnych, przeciętnych ludzi, którzy po prostu w takiej firmie sobie pracują, czy też dorabiają. I chciałabym, żebyście zrozumieli tą różnicę, że jeżeli wy pójdziecie do drogerii i zrezygnujecie z produktu produkowanego w Rosji, czy też rosyjskiej firmy, to super, to jest faktycznie działanie na rzecz jakby wspieranie no, tego bojkotu. Ale jeżeli wy... Aha, no i właśnie, i w tej drogerii, jeżeli wy tego produktu rosyjskiego nie wybierzecie, tylko wybierzecie inny, na przykład polski, to pani w drogerii pracuje dalej. Pani, jej szefowa na przykład, czy szef dalej pracują i tak dalej. Natomiast jeżeli wy oczekujecie ode mnie, że pomimo jakichś tam podjętych działań Oriflame i tego, że ja na ich decyzję nie mam wpływu, oczekujecie, że ja nadal będę na przykład rezygnować z wspierania Oriflame, no to wydaje mi się, że nie do końca przemyśleliście chyba, niektóre osoby oczywiście, nie do końca zastanowiły się nad tym wszystkim, bo nie zapominajcie o tym, że właśnie Oriflame częściowo jest moją pracą. I jeżeli ja dołączę się do tego bojkotu, to wtedy ja stracę pracę, a wydaje mi się, że właśnie nie o to chodzi. I tak jak Wam, nie wiem już czy wspomniałam teraz, chyba tak. Ja wspieram, jakby ja to wspieram, popieram to, że te firmy, przeróżne firmy wycofują się i z Rosji, ale też popieram to, że różne polskie sklepy, drogerie wycofują swoje produkty rosyjskie ze swoich sklepów. Natomiast no, to jest różnica. Jeżeli ja chcę bojkotować Rosję, rosyjskie produkty, rosyjskie firmy, to okej, to faktycznie oni ponoszą straty, ale jeżeli ja mam ponieść straty, no to chyba coś tu nie gra. Więc prosiłabym Was o wyrozumiałość i zastanowienie się nad tym, bo no, ja nie mówię w filmie, że popieram Rosję czy popieram wojnę. Ja nie chcę tej wojny. Ja jestem bardzo przeciwna. Dla mnie ten temat jest przerażający. To, co tam się dzieje, to jest... Nie chcę tu, wiecie, nie chciałabym nikogo obrażać, bo to też nie chcę wchodzić w ogóle w ten temat bardziej, ale no wiecie, o kogo chodzi i no fatalnie i no osoba no po prostu no widać, że coś tam jest nie tak z głową, ale no pamiętajcie, wszystko ma się opierać na bojkocie, na karach, na sankcjach Rosji, Rosjan, rosyjskich firm i tak dalej. Nie mnie, czy pani innej Grażynki, Bożenki i tak dalej, która jest konsultantką. Zrozumcie, że ja nie robię zakupów w Oriflame, Adrian przyszedł, że nie robię zakupów po to, żeby wspierać wojnę i wspierać firmy i tak dalej. To jest moja praca, więc bardzo bym prosiła i byłabym Wam bardzo wdzięczna za zrozumienie. Tak? No mam nadzieję, że to zrozumiecie. Możliwe, że będzie jakaś dyskusja w komentarzach, ale no mam nadzieję, że jednak większość z Was mnie zrozumie. Że właśnie dla mnie temat też jest ciężki, sprawa jest ciężka, jest mi bardzo przykro i bardzo ciężko. Ale no na pewno jestem daleka od wspierania wojny, więc no to tyle, co chciałam powiedzieć. A teraz idę się szykować dalej, muszę się spakować, pomalować, wysuszyć włosy i będziemy się zbierać, także póki co do usłyszenia.
Buzzing, let's drink up, you're Look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. The sunset's on fire, tell me your desires. We're not getting tired, baby, take me higher. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it, boy. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. Give it to me, baby, all night. We can keep on dancing all night. Give it to me, baby, all night. Give it to me, baby, all night. We can keep on dancing all night. Give it to me, baby, all night. You love me right, yeah. If you love me right, yeah. Oh. If you love me right, yeah. This could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. Give it to me, baby, all night. We can keep on dancing all night. Give it to me, baby, all night. Give it to me, baby, all night. We can keep on dancing all night. Give it to me, baby, all night.
Let's go.
No i nasz weekend w górach już dobiega końca. Za chwilę będziemy się zbierać. Powiem Wam, że myśleliśmy o tym, żeby podjechać jeszcze gdzieś po jakieś oscypki, coś zjeść, ale zobaczymy jeszcze, co z tego wyjdzie, bo głowa mnie boli, gardło <laughs> mnie boli, więc chyba mnie trochę tutaj przewiało i nie wiem, czy jest jakaś tam moc. Może coś do jedzenia to jeszcze, ale szukanie oscypków chyba już nie jest. <laughs> Nie mam mocy na to. Więc będziemy się za chwilkę zbierać, tylko poczekamy, aż ta zmywarka się tam dokończy swoją pracę i jedziemy, także...
Minęły już 2 dni, odkąd wróciliśmy z tego wyjazdu, którego fragment mogliście przed chwilą zobaczyć. I chcę Wam powiedzieć, że mam nowe informacje odnośnie tematu, który poruszyłam na początku filmu, czyli no, jakie tam decyzje podejmuje Oriflame względem Rosji. Mi trochę one rozjaśniły. Mam nadzieję, że jak Wam je przekażę, to też Wam coś to rozjaśni i nie wiem, może zrozumiecie bardziej czy firmę, czy też konsultantki. Także to o tym Wam opowiem. Natomiast nie teraz, tylko chciałabym to zrobić w filmie z zamówieniem z piątego katalogu, bo tutaj już też nie chcę ciągnąć tego tematu, a tam też domyślam się, że pojawią się i osoby będące w Oriflame, ale generalnie też, no jak to będzie typowo Oriflame'owy film, to myślę, że no nie wiem, jak ktoś będzie szukał pewnie informacji, to raczej tam zajrzy. Także już w filmie z zamówieniem powiem, co teraz wiem więcej. A teraz już odpuszczam. No ale tak czy inaczej, jeszcze raz powtórzę, że proszę o wyrozumiałość dla mnie, ale też dla wszystkich konsultantek, bo no przypominam, że to nie nasza wina i to wszystko, no tak jak mówię, mam jakąś tam większą wiedzę teraz, więc naprawdę to nie jest wina konsultantek, a my, ani my też do niczego złego ręki nie przykładamy, także no, postaram się Wam w tamtym filmie więcej opowiedzieć. A teraz cóż, ja jestem na etapie no, moim ulubionym, powyjazdowym, czyli rozpakowuję walizkę, robię pranie, no i też troszeczkę w mieszkaniu trzeba ogarnąć po tym wyjeździe. No także to jest najgorszy etap właśnie wyjazdów. Taki powrót i ogarnianie wszystkiego, zwracanie do takiej rutyny, więc no tak, wracam do obowiązków, <laughs> a Wam już dziękuję dzisiaj za oglądanie. Widzimy się wkrótce w kolejnym filmie. Przesyłam Wam buziaczki i do zobaczenia. Pa, pa!